Pierwszy węgiel jedzie.
To węgiel to
A to dla nas węgiel jedzie. Ciągnie.
na zimę.
Siemano, siemano, TV Mexicano. Idziemy sobie na spacer, a właściwie idziemy po jedną rzecz, którą <laughs> zostawiłem w trakcie kręcenia ostatniej, no powiedzmy, parodii. Wiadomo, nie jestem aktorem wyuczonym, ale będę nad tym pracował, żeby te parodie były fajniejsze. Idziemy, słuchajcie, po tą łatę, czyli poziomnicę, ale mówi się łatę. No, już nie będę tłumaczył, czym różni się poziomnica od łaty i tak dalej, bla, bla, bla. Jeżeli ktoś myśli naprawdę, że to było inscenizowane, czyli że ja tą łatę tam przyniosłem dla celów filmowych, no to się myli, bo faktycznie ja w tym lasku znalazłem, właściwie to nie lasek, znalazłem <laughs> tą owoż łatę, czyli poziomnicę. No ja mam zamiar skorzystać z tego i ją zabrać. Ktoś ją tam rzucił, ktoś zostawił, pewnie ci, którzy budowali tutaj tą drogę, którą tutaj właśnie idę, pewnie nie chciało się zanosić do samochodu <laughs> albo chcieli sobie, <clears throat> jak to się mówi, pożyczyć. No i pewnie ktoś zapomniał jej odebrać. Ciekawe, czy jeszcze jest, bo minęło 2 dni, słuchajcie. Ja ją rzuciłem. Jeżeli będzie, to z chęcią ją zabiorę do domu, na pewno mi się przyda. O ile jest równa. A jeżeli nie, to na złom. Bo chyba to jest aluminium nawet. A co jeszcze chciałem powiedzieć, no widziałem już, Major wrzucił filmiki i Gruby również. I przepraszam, Krzysiek, za wrażenie, wymskło mi się. No i jeszcze obejrzę, na pewno się do tego odniosę i tak pewnie macie dość tego mojego długiego porannego monologu, ale powiedziałem, co sądzę. A jeszcze jedno chcę poruszyć. Strasznie moja mama się obruszyła, bo powiedziała, że w radiu mówili, że ukrócą dla wszystkich tych youtuberów, patostreamerów te zarabianie, bo stwierdzili w radiu, słuchajcie, że jesteśmy już w krzakach. Oczywiście nie u Mario. Stwierdzili, że jest, słuchajcie, jest. Nie wiem, czy widzicie. Jest, jest, jest. Także ją wezmę zaraz, zaniosę do domu, przyda mi się. Bo słuchajcie, bo stwierdzili w radiu i nie tylko w radiu, pewnie to strasznie boli nasze państwo polskie, bo przecież trzeba jak rżnąć ze wszystkich, to ze wszystkich trzeba rżnąć. Patrzcie, widzicie, to jest ten sprzęt. Naprawdę to tu leżało. I mam zamiar to zabrać. I zanieść to do domu. I że to się ukróci, to zarabianie, bo stwierdzili, że ludzie płacą za złe filmiki. No dobra, teraz ja mam pytanie, tak. Właściwie to mam pytanie nawet chyba do tego Radia Białystok, ponieważ to tam ktoś prowadził ten program. Nie wiem, czy wyrażał swoją opinię, czy też to było po prostu jakiś taki materiał nagrany, no.
Jakim prawem ktoś ma decydować o pieniądzach danej osoby, która płaci na przykład, że za filmik, że jakiś tam, no byle jakiś, że ktoś tam, o na przykład, że Mario zeruje Amarenę i że sobie to chce obejrzeć. No przykładowo mówię, to jest przykład, bo filmików jest różnych dużo. Jakim prawem ktoś ma się wpieprzać w naszą kieszeń? Czy jeżeli ktoś jakkolwiek zarabia, no jakkolwiek, no. Ja zarabiam w ten sposób, ktoś inny zarabia w inny sposób, na budowie zarabiałem też w inny sposób. Dlaczego ktoś się ma pchać, słuchajcie, w moją kieszeń i decydować za mnie, gdzie ja mam te głupie 2 złote wrzucić, czy mam wrzucić na filmik, którego jestem ciekaw, bo chcę na przykład obejrzeć, jak Rafatus na przykład prowadzi, nie wiem, swojego streama, bo mam ochotę popatrzeć na to, nie? I na przykład mam ochotę wrzucić mu 2 złote czy 5 złotych, no. Dlaczego, kurde, słuchajcie, ja mam takie głupie pytanie, dlaczego, kurde, się wpieprzają, nasze państwo już nawet się wpieprza, już nie tylko YouTube, wpieprza się w to, w co my mamy wkładać swoje pieniądze. Powiem wam, jeszcze tak dalej pójdzie, to niedługo będziemy musieli, jak to się mówi, przysłowiowego klocka oddawać o godzinie takiej, o której sobie zażąda nasze państwo. Czyli będą wszyscy musieli się odlać o godzinie 7 albo 6 i potem zakaz wychodzenia do kibla, bo trzeba iść do pracy albo coś, albo coś tam. Ewentualnie kał trzeba będzie obiać po spożyciu posiłku drugiego, czyli obiadu. No, dla mnie to jest jakaś paranoja. To jest obłęd, słuchajcie, to jest parodia. A do filmików jeszcze nie obejrzałem. <laughs> Słuchajcie, jak nie wierzycie, patrzcie. <laughs> No, przyda się, przyda się na pewno. A do filmików Majora i Krzyśka się odniosę. Również jeszcze podzielam zdanie Pawła, że tam na Szkolnej to już się zrobił jeden wielki bajzel i naprawdę to już nie jest normalne i naprawdę tam niektóre sytuacje to już podchodzą faktycznie pod paragraf i tu Paweł z Warszawy ma rację. Ma rację i ja go popieram w tym, co dzisiaj powiedział, co wysłuchałem, bo tam już tego nikt nie kontroluje, a Krzysiek niestety łyka wszystko, co tylko może łykać. Wszystko i to na pewno dla Krzyśka się w końcu też źle skończy, bo całkiem możliwe, że ja dostałem z jedynki właśnie wezwanie jako świadek właśnie w sprawie Krzyśka. No, bo nie widzę tutaj żadnej innej opcji. Więc powiem wam szczerze, <laughs> że jeszcze niechcący przez swoją głupotę Krzyśkową, <laughs> że za to, że wierzy wszystkim w to wszystko, jeszcze beknie, jeszcze beknie, ale to jak mam nadzieję, Krzysiek, mam nadzieję, że to obejrzysz, to naprawdę sobie pomyśl, co ty wyprawiasz, to tu chodzi mi o te ostatnie jeżdżenie i tak dalej.
I twoje wymysły, że będziesz bił ludzi i tak dalej. Pamiętaj, że to podlega pod paragraf. No a ja jeszcze mówię, dokoprzę to, bo jeszcze teraz pójdę do sklepu, bo będę dzisiaj gotował jeszcze dla was. Zostało mi się pół piersi. Pół piersi z kurczaka oczywiście. Więc nagotuję jeszcze inny. Znalazłem przepis fajny. No i oprócz tego jeszcze się odniosę do filmiku Majora. Także Krzyśka na pewno będzie o czym mówić. Hejka. No dobra, tak jak mówiłem, tak zrobiłem. <laughs> Obejrzałem te dwa filmiki Krzyśka, ten filmik Majora. Może zacznę od Majora. Mam nadzieję, że to obejrzysz. Major, weź ty już skończ, już nie powiem brzydko jak, bo potem reklam nie będzie. Skończ już tu pieprzyć głupoty, że ty żyjesz normalnie. Człowieku, zobacz na siebie, jak ty wyglądasz. Chłopie, ruina, ruina. Nie dość, że kurde nie umiesz, coraz gorzej czytasz, coraz gorzej piszesz, coraz gorzej chodzisz. Ty tego nie widzisz. Spójrz na siebie z boku. Spójrz na swoje filmiki i spójrz na swoje zachowanie. Ty ledwo mówisz. Nie potrafisz sklecić zdania. Człowieku, o czym ty pieprzysz, że ty normalnie żyjesz? Kto normalnie żyjąc śpi w lesie, w krzakach na ziemi? Odpowiedz mi, Major, na to pytanie. Kto normalny? Pokaż mi normalnych ludzi, którzy śpią w krzakach na ziemi. W lesie, w lesie, no. Bo Mario też nie jest do końca normalny, to jest inna kwestia. Bo lubi wypić. Ale powiedz mi, pokaż normalną osobę, która kurwa w lesie leży na glebie całą noc. <laughs> No nie wiem, z reklamówką nitro, chłopie, bo to nie była woda, już skończ pieprzyć, że to jest woda i tak dalej. Kto normalny? Weź, Major, bo już ty mnie zaczynasz denerwować, człowieku, nie? Już z drugiej strony to może faktycznie, no. Już dobrze, że trochę cię pokazali, bo ja myślałem, że masz trochę rozumu. Że cię trochę pokazali na tych filmikach u Pato, że pokazali, bo ja myślałem, że naprawdę ty masz trochę rozumu, chłopie, ty nie masz za grosz rozumu. Nie masz tego mózgu, już zryty ten twój mózg jest, jak nie wiem jak co. Jak w ogóle on tam istnieje jeszcze, chyba go rozpuch tam jest tylko, człowieku. O czym ty mówisz? Ja ci z początku chciałem bronić, ale to nie ma sensu, bo ty kompletnie, kompletnie jesteś głupi, głupi. Podatki, ty podatki, sratki. Kogo to obchodzi, człowieku? Kogo to obchodzi twoje podatki? Weź ty się za siebie weź, bo skończysz w piachu. A cię gruby nie pochowa, na pewno. Pójdziesz gdzieś tam, dla nieznajomych, czy tam gdzie. Rodzina też cię nie pochowa. Jak się za siebie nie weźmiesz. Weź się, człowieku, w garść. Zobacz, ty kurde nic nie robisz, tylko ćpasz, no ciągle ćpasz. Mam nadzieję, że to obejrzysz i tak do twojego łba nie dojdzie. I bardzo dobrze, że Krzysiek wzywa ludzi i niech wzywa. I tu teraz powiem do Krzyśka. Dobrze robisz, bardzo dobrze. Ty masz problem, Krzysiek, z wymeldowaniem go. Człowieku, on nie jest współwłaścicielem tego mieszkania. Przecież możesz zażądać od niego, że Nie masz ochoty siedzieć z alkoholikiem, do tego narkomanem, jakieś pisma wystosować i ktoś się tym w końcu zajmie. Jeżeli sam sobie nie radzisz, no to ty nie musisz mieszkać z osobą, która jest narkotykarzem, narkomanem, wąchającym rozpuszczalniki, to jest już wielokrotnie udowodnione na filmikach. Nie masz obowiązku żyć z alkoholikiem, który spożywa, który na filmikach również jest pokazany, jak szcza na podłogę, jak pada w krzaki pijany. Nie musisz tego robić. Ty trochę to przemyśl, weź to kurde też ogarnij. Musicie się ogarnąć, bo tam taki burdel się zrobił, że wy nie możecie kurwa nic zrobić. Już się tak wam pomętliło w głowach. I jednemu i drugiemu. Ogarnij to człowieku, zajedź, złóż tu, tu, tu pismo i go wymeldują. Bo to on nie jest twoim współwłaścicielem. Że on jest zameldowany, to inna sprawa, ale to nie znaczy, że on ci ma zatruwać życie. No, a jeżeli ty sobie tak życzysz, że on ci i stwierdzisz i pokażesz jakieś, nie wiem, jakieś fakty, to może da się jakoś go wymeldować i niech on idzie w chuj do lasu tego. Niech siedzi w tym lesie i niech sobie tam śpi w tym lesie. Zabrałeś go z ulicy, to go wywal na tą ulicę i koniec, i będzie święty spokój z majorem. I zobaczymy, jak on długo ten swój kanał i podatki będzie płacił. Wielce zadowolony mistrz. No. A co <laughs> do, to teraz już do widzów na spokojniej bardziej. No, ciekaw jestem tej wojny słownej obecnie, która rozgorzała na stopniach między Krzyśkiem a Niebożym, <laughs> Mariuszem Niebożym. Pozdrawiam cię, Mariusz. Ciekawe, co z tego będzie, wiesz, Krzysiek, nic mu nie zrobisz, to jest dorosły, normalny człowiek, nie nadużywa niczego, także to tutaj możesz tylko podziamgać, Krzysiek, to od razu do ciebie mówię, możesz sobie podziamgać, nic z tym nie zrobisz, także mówię, już nie chcę się rozwodzić nad tym tematem, bo nie chcę wam mulić głowy. Będę dzisiaj jeszcze prawdopodobnie, jak zdążę, gotowanie, jak nie będzie, nie no, musi być gotowanie, no. No i nic, zapraszam na live'a, może też o tym pogadamy, bo już mnie mierdzi, już mnie Major, mierdzisz mnie. Chciałem trochę cię obronić, ale to po prostu, to kurde nie ma sensu, bo jesteś tak głupi, tak głupi jesteś, Major, że jeszcze się dalej wypierasz się, że ty wszystko normalnie żyjesz, normalnie robisz, no. Jeszcze raz pytam się ciebie, Major, pokaż mi normalnego człowieka, który śpi, no jesienią jakby nie było. Jesienią w lesie, w krzakach, na glebie z reklamówką nitro. Pokaż mi takiego normalnego człowieka. Ja, jeżeli to jest normalność, to ja chyba, Major, zacznę kurwa napierdalać alkohol. Przecież to też będzie normalne. I pójdę, będę po krzakach sypiał i tyle, no. Skoro to jest normalne wedle ciebie, to... Bo ja już mam ciebie dość bronić, mam dość stawać w swojej obronie. Bo ja patrzę, że zamiast ty chociaż cokolwiek wziąć do głowy, to ty stary, to ty idziesz jeszcze głębiej w dół, jeszcze głębiej w dół i pójdziesz, zobaczysz do piachu, pójdziesz, nawet nie splunę na to. Na razie, trzymajcie się.